W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przyjmij moją wielką wdzięczność za dar wiary, jakim mnie obdarzyłeś. Dziękuję Ci, że pozwoliłeś mi być częścią Kościoła, poznawać jego bogatą historię, inspirować się żywotami świętych i błogosławionych. Dziękuję Ci za życie wyjątkowej świętej, mistrzyni kontemplacji, świętej Klary, którą pragnę prosić dziś o wstawiennictwo. Święta Klaro, Ty pierwsza podążyłaś drogą świętego Franciszka. Ty, tak jak on sam, byłaś najbliżej Chrystusa. To Jezus wyznaczał kierunek Twojemu życiu. Proszę, módl się za mną z nieba, bym potrafiła jak Ty i święty Franciszek wzgardzać bogactwami i pokusami tego świata, a zamiast tego żyła wartościami prawdziwie duchowymi, niosącymi prawdziwe szczęście. Święta Klaro, proszę, módl się za mną, bym tak jak Ty potrafiła całym swoim życiem służyć Bogu i moim bliźnim. Poświęcać się dla innych z chrześcijańską miłością, oddaniem i radością. Naucz mnie odwagi do głoszenia światu piękna Ewangelii, do życia w zgodzie z nauczaniem Chrystusa. Święta Klaro, pomóż mi zawsze pamiętać o Twoich słowach. Szczęśliwy naprawdę ten, komu dane jest dostać się na świętą ucztę. Proszę, kieruj mną i moimi życiowymi wyborami, bym zawsze pamiętała o perspektywie wieczności, zawsze miała w pamięci cel mojej ziemskiej wędrówki. Błagam, nie pozwól mi zbłądzić i oddalić się od Pana Boga. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!